Króla wznoszą się znamiona, tajemnica krzyża. Na nim życie śmiercią kona, lecz tej śmierci życie tryska.
Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata. Wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Laudetur Jezus Chrystus. Proszę usiądźcie wygodnie. Idziemy na nasze kilkanaście minut kazania. Jesteśmy z Panem Jezusem, moi drodzy, w Ogrójcu. Mamy już szóstą godzinę Jego męki. Pan Jezus jest na... Jest to między godzina, to jest godzina między 10 a 11. Czasowo jest to druga straż nocna. Pan Jezus jest w połowie męki Ogrójca. Idziemy za Nim wedle tego wszystkiego, co widziała Katarzyna Emmerich. Ostatnio, tydzień temu słyszeliśmy o pokusach szatana, o oszczerstwach, co mu zarzucał, jaka jest perfidia diabła. Wszystko, co czynił Pan, diabeł może był w stanie przedstawić jako szkodliwe dla ludzi.
Na początku Jezus klęczał spokojnie, pogrążony w modlitwie, lecz na widok takiego mnóstwa i ohydy grzechów i niewdzięczności ludzi względem Boga zaczęła się lękać jego dusza, a jego serce pękało prawie pod brzemieniem smutku, trwogi, aż wreszcie z drżeniem i lękiem począł wołać do Boga Ojca. Tu jeszcze w głowie tkwią mi rekolekcje kapłańskie. Pan Jezus jasno powiedział w czasie agonii w Ogrójcu i 3 godziny przed śmiercią, każdy grzech, każdy kapłan w swojej tożsamości przeszedł przed Zbawicielem. To samo przeżył Bóg z każdym człowiekiem. To, co my poznamy w prawdzie, to jako prawda o nas pojawiła się przed Zbawicielem w Ogrójcu. Stąd Pan Jezus, mając ten widok naszych grzechów, ohydy świata, wołał do Boga: Abba, Ojcze. Jeśli to możliwe, niech ominie mnie ten kielich goryczy. Mój Ojcze, dla Ciebie wszystko możliwe. Oddal ten kielich ode mnie. A ochłonąwszy trochę dodał: Ojcze, nie moja, ale Twoja niech się stanie wola. Wprawdzie wola Jego jedno była z wolą Ojca, ale że Jezus wciąż czuł teraz, ale że Jezus więcej czuł się teraz człowieczeństwem, dlatego też jako człowiek drżał przed mękami, śmiercią. Moi drodzy, wraz z wstąpieniem do Ogrójca, rozpoczęciem męki, można to nazwać w cudzysłowie, jakby bóstwo zostało zawieszone. Od tego momentu Jezus jest już tylko człowiekiem.
A że Jezus więcej czuł się teraz człowieczeństwem, więcej czuł teraz się człowieczeństwem, dlatego też jako człowiek drżał przed mękami śmiercią. Grota tymczasem wciąż przepełniona była strasznymi marami wszystkich grzechów, złości, zbrodni, mąk, nienawiści ludzkich, zwiększając wciąż trwogę Jezusa. Zbitą masą cisnęły się do Niego i uderzały nań blade strachy śmierci w najstraszniejszych widziadłach. Jezusa, człowieka, przejmowała trwoga bezmierna pod względem mąk odkupienia. Abyśmy mogli żyć wiecznie, Jezus musiał zapłacić tę cenę, ale płaci jako Jezus człowiek. Drżał Pan na całym ciele, a pot trwogi występował na niego. Jezus, załamując ręce, chwiał się na wszystkie strony. To znów podnosił się, ale kolana uginały się pod nim, nie dając mu ustać. Zmienił się prawie nie do poznania. Wargi miał sine, a włosy zjeżone. My w życiu niejednokrotnie doświadczamy przy takich specyficznych zdarzeniach jednostkowych względem każdego nas, że czujemy, że nam włosy stoją. Przy przerażeniu, że to jest takie, że ci głowę podnosi. Więc Pan Jezus, mając taką realię rzeczywistości, przed którą staje ludzką, miliardów ludzi, no to dzieci przeżywał w Ogrójcu też agonię, że ciało, kolana odmawiały mu możliwość ustania. Było około 10:30, gdy wstał cały, skąpany w pocie, chwiejąc się. Opowiadał mi, bo to są przeżycia ludzkie, gdzie dzieci tak działa natura. Mój kolega, znajomy kapłan był W Chorwacji. Kraina nazywa się też Kraina, o którą Chorwacja walczyła z Serbami. Jak się rozpoczęła ofensywa Chorwatów, no to strzelali do nich też Serbowie. I dzieci w tym czasie był w ogrodzie. Jak jąknął granat, do portek nawalił i był cały mokry w sekundzie. Dostał jeszcze, miał rany na głowie od czegoś. Cały system, który był w nim ludzki, dzieci nie od przestraszenia, od przeżycia, zawiódł. To, co ujrzał Pan Jezus, spowodowało, że był cały wykąpany w pocie. Ona tu pisze, nie? Było około godziny 11, gdy stał cały skąpany w pocie, chwiejąc się i potykając ciągle. Wyczołgał się raczej i wyszedł z groty. Podszedł na lewo w górę i ponad grotą zbliżył się do terasy, na której znajdowali się trzej apostołowie. Ci ułożyli się na ziemi jeden koło drugiego, także każdy był zwrócony plecami ku piersiom drugiego. Zasnęli w najlepsze ze znużenia, troski i trwogi, by nie wejść w pokuszenie. Jezus w swej śmiertelnej trwodze szedł do nich jako do przyjaciół, szukając pociechy. Lecz była i inna przyczyna. Jako dobry pasterz, który chociaż sam dotknięty do głębi, daje bacznie na trzodę zagrożoną niebezpieczeństwem, tak jak Jezus szedł do apostołów, widząc, że ich dręczą pokusy i trwoga. A straszliwe mary szły wszędzie za nim, nie przestając go dręczyć. Dzieci, mary to cała przestrzeń różnych obrazów. Jak wam wczoraj powiedziałem, przerwałem dzieci, nie wytrzymam, nie mogę się modlić, bo ten atak jest tak wielki, ta ilość obrazów dotyczących mojego słynnego klucza i zamykania głównej bramy jest tak ogromna, że nie wytrzymam. Muszę to ustawić, spytać się, gdzie jest Pan Andrzej. I przedstawić moją walkę.
To później po jakimś czasie odchodzi. Ale jak się masz modlić, musisz albo uciec na chwilę, albo to wyjaśnić, coście ze mną zrobili. Więc Jezus w tej obecnej sytuacji, moi drodzy, idzie do apostołów, a straszliwe mary, czyli rzeczywistość przyszłego świata, czy minionego, idzie za nim. Ujrzawszy śpiących apostołów, załamał ręce, osunął się przy nich na ziemię ze znużenia i smutku i zawołał: Szymonie, czy śpisz? Ocknęli się na te słowa śpiący, zerwali z ziemi, a Jezus, czując to opuszczenie, przez wszystkich rzekł: a więc nawet przez godzinę nie mogliście czuwać ze mną? Teraz dopiero zauważyli apostołowie, jak okropnie Jezus jest zmieniony. Blady, zalany potem, jak chwieje się z osłabienia, drży na całym ciele, ledwo głosu duszy nie może dobyć. Czy wiecie, że po twojej twarzy, kiedy masz umrzeć, kiedy ma się coś wydarzyć, że to widać? Jak był u mnie ukochany pan Krzysiu Kolipski, popatrzyłem w jego twarz i widziałem śmierć. Wycieńczony, odchorował biedactwo. Poszedł na płuca, tak powiedziano. Dzieci, to się śmierć widzi. Odwiedził mnie bliski, który mi wykonywał przez lata okna. Jak go zobaczyłem, to wtedy czym prędzej kazałem mu zdjąć pierścień Atlantów. Wyrzuć to Pan. Dzieci, to było widać śmierć. Za kilka dni wołają: umarł Andrzej. Andrzej był tak związany ze mną, że po śmierci przyszedł do rodziny i kazał żonie dać ofiarę na potrzeby pustelni. Przez kilka lat zamawiali wypominki, modlili się za ojca.
Więc takiego Jezusa, skonanego, bladego, zalanego potem, jak się chwieje z osłabienia, drżącego na ciele i ledwo głosu dobywającego zobaczyli apostołowie. Gdyby nie otaczała go znana im czy aureola świetlna, nie byliby w stanie poznać Jezusa, jego najbliżsi uczniowie. Wówczas jeden Jan zapytał Jezusa: Mistrzu, co się z tobą dzieje? Czy mam zawołać tamtych uczniów, czy mamy uciekać? Lecz Jezus odrzekł mu: gdybym nawet jeszcze drugich 33 lat żył, nauczał i uzdrawiał, byłoby to za mało, by zdziałać to, co muszę spełnić jutro, do jutra. Pan Jezus zapowiada ogromną ofiarę, mękę i śmierć. Apostołowie w ząb nic nie rozumieją. Dalej mówi im: nie trzeba wołać tamtych ośmiu. Pozostawiłem ich tam, bo widząc mnie w takiej nędzy, musieliby się zgorszyć, ulegliby pokusie, zapomnieliby dawnego i wątpiliby o mnie. Czyli zapomnieli dawnego Jezusa. Kto leżał na ziemi wtedy? Piotr, Jan i Jakub. To była trójka, która była na egzaminie na górze Golgoty. Nie, na górze Oliwnej, nie, na Taborze. Tamta ósemka, nieprzygotowana tamtym zdarzeniem, straciłaby w tym momencie swoje powołanie i wszystko.
Chodzi tak. Za chwilę zdarzenie tak potrząśnie całą trójką, że i oni uciekną. Ale doświadczenie Taboru sprawi, że Jakub pójdzie z radością na męczeństwo. Piotr podejmie wyzwanie wiary i rządzenia. A Jan zajmie się Matką Bożą. Ta trójka była tego wieczoru przygotowana na egzamin. Dlatego Pan Bóg, prowadząc kapłana, musi go prowadzić, moi drodzy, po tego typu doświadczenia. Po co tak ostro? Dlaczego tak? Czemu to zdarzenie? Bo to, co się ma wydarzyć za 5 lat, nie uniósłby. Dalej apostołowie słyszą. Wy widzieliście Syna Człowieczego przemienionego na górze Tabor. Więc teraz możecie widzieć w nim mnie w zaćmieniu i zupełnym opuszczeniu. Ale czuwajcie i módlcie się, abyście nie weszli w pokuszenie. Duch bowiem ochoczy, <clears throat> ale ciało omdlałe. Słowa te stosowały się i do apostołów, i do niego samego. Z jednej strony chciał ich zachęcić do wytrwałości, a z drugiej chciał im dać poznać, że przyczyną jego obecnego stanu jest słabość natury ludzkiej, jego natury, wzdrygającej się przed mękami i śmiercią. Amen. Było to 32. kazanie z serii naszej książki 24 godziny. Jestem ciągle przy tomie, moi drodzy, pierwszym, strona 224. Tomów tych mamy wydanych, moi drodzy, 5. Jest Wielki Post. Zachęcam do nabywania tych cudownych rozmyślań o Zbawicielu.